No. Będziemy jechać teraz windą fajną. Z tego co wiemy, to dobrze jeździ, co nie?
No.
Klikaj na dziewiąte. Zamykanie drzwi. Na chillu. Dwa, ty, do U D T ma do następnego roku.
Jedziemy windą na Łaskarza dwa. Jest to winda Raczkowski.
Co?
Rok produkcji dwa tysiące jedenaście. Czyli wtedy musieli wymienić zręba.
Tutaj.
U D T do następnego roku
System komunikacji.
konserwuje Schindler.
Ta, a dziwny jest też Raczkowski. A Schindler konserwuje.
O, dobra.
Dobra. Dobra.
Nic nie.
Niech się zamknie ta winda. Ej, a jak nam ktoś, jak nam ucieknie? Miałem ja klikać, on. Dobra. E, jesteśmy? Kurde, co to było? Zerowe czy jedynka? Dobra.
Zdrowe.
Zerowe. Zamykam. Fajna winda. I tak dla nas zręby lepsze.
Ładna, ładna sklejka. O dziwo.
Tak. Zręby lepsze, ale dla nas
To jest, to jest nawet ładna.
podoba.
Mi się, mi się nawet podoba ta winda. Ładna jest.
O, kiedy na początku tak nie wiedzieliśmy z tego, nie? Nie wiedzieliśmy.
Przyjechać, ale...
Pojechaliśmy.
No.
My się ten, zręby i tak dla nas lepsze, nie? Ale w sumie warto się przejechać dla innych, bo niektórzy lubią nowe na przykład.
Tak, ale... W sumie... No.
Jesteśmy już na zerowym. Mogą się drzwi. Dobra. Szczerze? Nie jest tak źle. Nie było tak źle. Dobra.
To był Łaskarze dwa. Pozdrawiam, Wędek Windziarz.